Jesteśmy w budynku, który był w fatalnym stanie i służył taki jakiś magazyn. W tej chwili jest wykańczany. Jest zrobiona pięknie podłoga. Otynkowany, będzie malowany. Wyjście na spaliny z pieca, kuchni węglowa, to będzie kuchnia węglowa. Jest strop już pokryty folią. I tutaj będzie pracownia pszczelarska. No i będzie w tym pomieszczeniu produkowana węza. Dlatego jest ta właśnie inwestycja, która pochłania wszystkie moje oszczędności. Są położone już płyty, dwie płyty. Budynek był fatalny pod każdym względem. Do tynkowania fatalny był, do układania płytek fatalny był. Dach jest po prostu krokwie, każda w innym, znaczy inaczej jest, krzywo są położone, no. Trzyma się, bo trzyma, ale dlatego, że to jest mały budynek, nie jest duży, dlatego się trzyma. Ale normalnie to jest no, fatalne, fatalne. Proszę się przyjrzeć, jak jest krokwia położona po tych, jak ktoś może zobaczy z dalszej odległości. Tak jest właśnie krzywo, pod kątem, źle położona krokwia. Że mamy tutaj dach, widzimy dach, znaczy tutaj była blacha, sama goła blacha, więc w lecie czy w okresie zimowym, no tutaj by było warunki raczej nie do przyjęcia. Nie dałoby się tutaj w lecie wytrzymać, a w zimie tego by nie nagrzał, bo to nie miałoby sensu. Więc jest rozrobiony dach, wszystko robiłem po kolei, patrząc, czy starczy mi funduszy. Fachowiec, który tutaj robi, jest bardzo dobrym fachowcem i on to zrobił cuda. W niektórych miejscach to cegły wystawały po 5 centymetrów z muru, czy pustaki. Niestety ktoś tak zrobił i tak trzeba było to wszystko równać, naprawiać. Proszę zobaczyć, jak prosty mur był. Prosty, żeby nie nadkładać Tynku, żeby nie nadkładać tynku, albo nie wiem, czegoś nie kombinować i nie robić kosztów, to jest właśnie w ten sposób zrobione. No tak, tak tu było wykonanie, różne materiały były używane do zwykłego magazynu. Takiego zwykłego magazynu, jaki tutaj był na kosiarkę, stół, jakieś takie różne duperelki takie związane z pracami na działce, dużej działce, to mogło być, to nie przeszkadzało. Kosiarka, jakieś nawet moje rzeczy do pasieki, korpusy, czy cokolwiek, czy maszyna do produkcji uli. To wszystko mogło być. Farby jakieś, to mogło wszystko być. Mogło to się tu znajdować, ale w momencie, kiedy chcę bardziej wytapiać węzę, robić węzę, spróbować robić węzę, no niestety musi być czysto, higienicznie i porządek. Jeszcze raz rzut, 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 rzut. Niby to się wydaje, ale tu dach ma, niby jest wielki, ale nie jest aż tak wielki. Także dziękuję za oglądalność, dziękuję za subskrypcję i pozdrawiam.